Moja nauczycielka zabrała mi inhalator i zamknęła go w szufladzie. Mam astmę od piątego roku życia, taką naprawdę ostrą, i mój inhalator to nie jest jakaś tam buteleczka do szpanu, tylko coś, co może mi uratować życie. Każdy nauczyciel w naszej podstawówce o tym wiedział, niektórzy nawet trzymali zapasowy w biurku na wszelki wypadek, ale pani Łukowska była inna. Była w zastępstwie. Starsza, z wiecznym grymasem i podejściem, jakby praca z dziećmi to kara za jakieś grzechy przeszłości. Pierwszego dnia weszła do sali chemicznej, zablokowała wzrokiem drzwi i rzuciła: Nie ma telefonów, jedzenia, usprawiedliwień, ani żadnych przeszkadzaczy. Wtedy pomyślałam, że będzie ciężko, ale nie sądziłam, że aż tak. Kiedy po 10 minutach zrobiło mi się duszno od tej duchoty i braku wentylacji, sięgnęłam po inhalator, żeby złapać oddech, i właśnie wtedy ona przerwała swoją tyradę o cząsteczkach i dosłownie wrzasnęła: Odłóż to natychmiast, to inhalator, wyszeptałam, już łapiąc powietrze jak ryba. Podeszła, wyrwała mi go z rąk i powiedziała: Uczę 30 lat, połowa z was zmyśla te swoje schorzenia, żeby zwracać uwagę. Po czym wsadziła inhalator do szuflady biurka i przekręciła klucz. Cała klasa w osłupieniu, a ja próbuję się uspokoić i oddychać powoli, ale ja naprawdę go potrzebuję, powiedziałam, a ona tylko burknęła. Trzeba było nie przeszkadzać w lekcji. Astmatycy to najwięksi histerycy. Prawdziwe ataki nie zdarzają się podczas omawiania wzorów. Mija 20 minut, siedzę pochylona nad ławką, dyszę płytko, robi mi się ciemno przed oczami, a mój kolega Kuba patrzy na mnie z przerażeniem. Proszę pani, Zosia wygląda bardzo źle. Bzdura, rzuciła bez podnoszenia wzroku znad podręcznika. Nie wspieraj tej atencji. I wtedy obraz zaczął mi się rozmazywać. Podniosłam drżącą rękę, próbując coś powiedzieć, ale nie mogłam złapać tchu. Kuba nie czekał ani sekundy. Wstał, wybiegł z klasy i poleciał do pielęgniarki. Nie wiedziała jednak, że pielęgniarką w szkole jest moja mama. Po 3 minutach wpadła do sali jak burza, w fartuchu i z awaryjnym inhalatorem w ręce. Jak tylko mnie zobaczyła, dosłownie zamarła z wściekłości. Gdzie jest jej lekarstwo? Wrzasnęła, podbiegając do mnie. Przepraszam, kim pani jest? Zapytała nauczycielka zbita z tropu. Jestem pielęgniarką szkolną i matką tej dziewczyny. Odpowiedziała mama z taką wrogością, że nawet pies by się wycofał. Podała mi inhalator, a potem zwróciła się do pani Łukowskiej. Zabrała pani sprzęt ratujący życie dziecku z udokumentowaną astmą? Nauczycielka pobladła. Ja nie wiedziałam, że bez tego moja córka może umrzeć. To jest zapisane w jej dokumentacji, wydrukowane i przypięte na pani biurku, a prawo nakazuje każdemu zastępcy się z tym zapoznać. Wtedy mama spojrzała na klasę, w której 26 osób trzymało w górze telefony z nagraniami. Czy ktoś widział, jak ta nauczycielka zabiera inhalator dziecku podczas ataku? Wszystkie ręce w górze. Godzinę później pani Łukowska była odprowadzana przez ochronę. Rada pedagogiczna zwołała zebranie kryzysowe, a wieczorem lokalne wiadomości miały już gotowy materiał. Zastępcza nauczycielka skonfiskowała uczennicy inhalator. Pani Łukowska już nigdy więcej nie stanęła przed klasą, a każdy nauczyciel w zastępstwie dostaje od tamtej pory specjalne szkolenie z udzielania pomocy uczniom z chorobami przewlekłymi.